Zabieramy złom, kontener na złom, więc musimy oczyścić go z gruzu, żeby było uczciwie, ile waży złom, a nie jakieś gruzy są i inne zanieczyszczenia.
Bo zaufanie często buduje się długo, a stracić je można przez niedopatrzenie w jednej krótkiej chwili.
To weź to zwal, ja idę po te palety, nie?
Dobra, dobra, dawaj palety, no.
Dobrze zatem, żeby klient nie miał w tego typu kwestiach żadnych, najmniejszych wątpliwości.
Maszyna jest duża i ciężka i prawdopodobnie będziemy ją przewracać w kontener, więc bierzemy palety, żeby zamortyzowało uderzenie, żeby nie walnęło w kontener, nie narobiło dziur.
Zostawisz mi tam?
Cóż to zatem będzie za maszyna? Bo chyba nie do szycia. Może jakaś mała lokomotywka? Drogocenny potwór upasiony na żelazie i stali?
A narzędzia zabieramy?
Ta!
Czy zostawiamy?
Młotek nadaje się do wszystkiego. Bez młota nie ma roboty.